Tu Radio Silesia usłyszeli 1 lipca słuchacze Radia Plus na znanej i rozpoznawanej częstotliwości 96,2 FM. To znak zmian, jakie zaszły w ostatnich miesiącach w gliwickiej rozgłośni. Większościowym udziałowcem w nowym radiu został właściciel Telewizji Silesia.
Radio nie ma granic, dlatego to nie jest istotne, że jesteśmy tutaj paręnaście kilometrów od ulicy Głowackiego w Gliwicach, którą wspominamy, to była niesamowita lokalizacja, ale tu w samym sercu Górnego Śląska tak naprawdę jesteśmy i do Gliwic bardzo blisko i myślę, że gliwiczanie tego nie odczują, że jesteśmy w innym mieście.
Studio nagrań Radia Silesia znajduje się w Zabrzu w budynku Wyższej Szkoły Technicznej. Dawna siedziba przy ulicy Głowackiego w Gliwicach została już zagospodarowana na potrzeby parafii.
To są względy związane przede wszystkim z infrastrukturą. Jak pan spojrzy za panem, tam będzie taki duży komin, z którego nadajemy. Mamy dużo bliżej do nadajnika. Mamy tutaj dużo lepsze zaplecze techniczne, w dużo lepszym stanie budynek.
Choć w zespole radiowym nie obyło się bez zmian kadrowych, słuchacze będą mogli nadal usłyszeć kilka rozpoznawalnych głosów. Oprócz Michała Loskota swoją audycję będzie prowadził m.in. Krzysztof Kosiński. Utrzymane zostanie także sporo założeń programowych dawnej stacji, która nadal będzie poruszać tematy związane z duchowością.
Na pewno będą to programy dla każdego, także dla tych, którzy poszukują, dla wątpiących, zwłaszcza dla tych, bo myślę, że to radio jest otwarte i to radio głównie adresowane jest dla tych, którzy może niekoniecznie są tak w środku kościoła, tylko poszukują i dla nich, myślę, że dla nich jest szalenie potrzebne, bo dla nich chyba takiego radia nie ma.
Radiowcy podkreślają, że na ich częstotliwości usłyszymy każdy rodzaj dobrej muzyki.
Po prostu fajnie gramy. To jest nasze hasło i nie zamierzamy się zawężać do jednego rodzaju muzyki. Przeprowadzamy być może trochę eksperyment na rynku, ale to już kiedyś było, to już kiedyś ktoś wymyślił, żeby nie zawężać się do jednego rodzaju muzyki i nie ukrywać się gdzieś w jakiejś niszy.
Grupą docelową nowego radia mają być słuchacze w wieku między 30 a 50 rokiem życia. Dodatkowym walorem ma być ścisła współpraca z telewizją Silesia, która wraz z internetowym portalem ma stanowić silną platformę informacyjną w województwie.
Nasze newsroomy się uzupełniają. No to jest oczywiście uzasadnione po pierwsze ekonomicznie, a po drugie no, chcemy stworzyć na Śląsku poważną siłę medialną.
W Radiu Silesia nadal swoje udziały zachowała diecezja gliwicka, która będzie wypełniać około 12% programu o charakterze społeczno-religijnym.
Chcemy być radiem otwartym. Nie lubimy hermetycznego radia, które jest takie szalenie sztywne. Chcemy profesjonalizm. Profesjonalizm jest tu szalenie ważny. Łączyć z otwartością, z otwartymi drzwiami naszego studia. I chcemy być bardzo blisko słuchaczy. Wiem, że to brzmi jak slogan, ale myślę, że dzień po dniu będziemy udowadniać, że tak faktycznie jest.